Made a mistake last night. Maybe I can make it right. Sat down closer, baby. We can talk about it. No need to.
Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dziś jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Drakensang Online. Aktualnie jestem na koncie Maakit i jest ze mną dzisiaj doktor Strange. E, tak, może wam się wydawać trochę nietypowy odcineczek, bo jesteśmy dokładnie przed aktualizacją. Dziś jest poniedziałek, ten odcinek powinien pojawić się jutro najwyżej, a aktualizacja jest dokładnie w czwartek, więc będziecie mieli to dokładnie przed aktualizacją. E, ogólnie chciałem wam mega podziękować za ostatnią aktywność pod filmikami, za łapki w górę, subskrypcje. I ogólnie jeżeli podoba wam się to, co robię i chcecie być na bieżąco z tym, co nagrywam, możecie zostawić łapkę w górę, suba, a ja już nie przedłużam, więc tak. E, ogólnie filmik będzie polegał na tym, że chciałbym wam pokazać, jak jest teraz, jak wygląda build łucznika, jak działał, działa set po prostu Q siedem. E, Jest to jeszcze aktualne do czwartku, więc, <laughs> więc wam chcę pokazać to dosłownie mamy dwa trzy dni tego setu i będzie takie mniej więcej porównanie teraz, a po aktualizacji wrzucę drugą część tego odcinka, jak wygląda gra łucznikiem teraz przed, a później po. I dosłownie przed chwilą zbierałem odłamki, odłamki, fragmenty dokładnie tej materii, po to, żeby móc nakupywać portów i pokazać wam bicie każdego bossa na Inf jeden, jak to wygląda z setem z Q siedem. Yy, ostatnio udało właśnie mi się podnieść broń na T dziesięć, co też trochę mi podniosło szkód i teraz też będę za niedługo kombinował coś, czy przed aktualizacją zdążę zrobić po prostu yy, lepsze kamienie, czy nie. Nie wiem, dwa trzy dni są. Tam miałem te jokery. Właśnie, jest taka sprawa z jokerami. Nie pamiętam dokładnie, do czego to było, znaczy jaki przepis było trzeba mieć, żeby tego jokera użyć, żeby podnieść ten kamień. Mniej więcej zaawansowani gracze powinni wiedzieć, o jakiego jokera dokładnie chodzi i jak to się podnosi, bo daje dwa kamienie na przykład do szkód i daje jokera i wtedy nie mam tego przepisu. Nie wiem, u Kobolda kupywałem, znaczy u Gnoma kupywałem teraz niedawno i jakoś nic się nie zmieniło. Okej, dobra, pierwszego mamy Grimmaga, Grimmag Stone. E, dosłownie Z setem jakiegoś tu dużego problemu właśnie nie widać, żeby było. I naprawdę z tym secikiem mega się przyjemnie gra. Nie wiem, dlaczego oni to zmienili. Podobno, że gra wymaga zmian, bo jest za łatwo. Także zobaczymy, co to będzie po aktualizacji. Niby postać każdy będzie powinien potrafił zrobić sobie sam, bez pomocy drugiej osoby, ale zobaczymy to. Co do ostatnich informacji, wiem, że na pewno jedna informacja nie była zawarta w różnych filmikach z YouTube'a. Wiem, że na pewno filmiki są z Q, ale to nie o to chodzi. Chcę wam teraz zaprezentować przed aktualizacją i po, jak to wygląda. Yy, właśnie to są krzepkie trunki. I te trunki za osiemdziesiąt procent, co ja mam, nakupiłem sobie ich dziesięć tysięcy, po to, bo po aktualizacji nie będzie można ich kupić za złoto, tylko będą już za materię i mroczne monety, także znaczy ogólnie trunki będziecie mogli sobie kupić zielone, ale już tych, co mają osiemdziesiąt procent niebieskich, nie będziecie po prostu mogli, więc jak chcecie, możecie sobie teraz to kupić. Mm, jakoś mega dużo to nie kosztuje, żeby to za-, zaopatrzyć sobie w to. No i dobra, i dalej lecimy na Arachnę. Całkiem, no ta postać jest tak zrobiona, że na razie na tą chwilę nie ma żadnego jakoś mniej więcej problemu z ubijaniem tych bossów na takim modzie, tak? Tak wiem, że jak zmienią po aktualizacji może być trochę ciężej, bo wiadomo, nie ma się seciku tego, levele są inne i tak dalej. Jestem ciekaw, mega ciekaw, jak to będzie wyglądać wszystko. E, możecie też napisać, co wy myślicie o tej aktualizacji, jak wam to się widzi, czy wam się podoba po prostu te zmiany, może coś nowego, może coś innego, ale według mnie usunięcie setu Q siedem dla łucznika to jest totalna porażka, dlatego że łucznik traci tak jakby swój skill. To nie wiem, czy pamiętacie, jak były pięćdziesiąte levele i łucznik była farma zawsze na mapkach i zawsze był tank, mag i parowiec i zawsze była wybierana, yy, wszystkie te trzy klasy były wybierane oprócz łucznika, bo łucznik był taką postacią, yy, czasami wydawało się, że na czacie było pisane na przykład, nie wiem, Q cztery farm i to było no noobs, yy, ranger na przykład, nie? I takie, no łucznika zazwyczaj do party na pięćdziesiątym levelu nie brali. No czterdzieste piąte levele to takie jeszcze przedział był fajny. No ale na pięćdziesiątym niestety no, nie było za zbytnio rewelacji i dlatego, że wprowadzili set, z, dosłownie set z Q siedem, który ma tego buffa, no to jakoś się zaczęło przyjemnie grać. Ogólnie mam czterdzieści tysięcy złota, więc pewnie w tym czasie zdążę pojechać do Emilii i od niej załatwić sobie runki na wiedzę po to, żeby później mieć ten pył. Dosłownie te runki Emilii w Kinshli możecie ogarnąć sobie, jak macie premkę. Ja dosłownie przed chwilą niedawno odpaliłem Deluxo sobie na trzy dni, żeby móc to kupić. Nie wiem, i wiem, że sześcianków trochę nazbieram co do tego czasu. Może niedużo, Tak, wiem, otwierałem sześciany przed aktualizacją, ale zostawię sobie te parędziesiąt sztuk po aktualizacji, zobaczymy, co w ogóle wypadnie z tego. Wiem, że tiery opadną, ale i tak nic za ciekawego z tych sześcianów nie było, oprócz jakichś tam kamieni. Tak, często będzie mi się pojawiać po prostu okienko z sklepem albo czymś innym, umiejętnościami. No bo zdarza się tak, że ja gram raz na jakiś czas, tak? To tutaj zazwyczaj jest tak, że wbiję na gierkę i sobie poawczę w mieście albo popatrzę na itemki, eventy i tak dalej, popiszę ze znajomymi. A tak to zazwyczaj teraz ostatnio jakiś... Jak zobaczyłem, co dodadzą i co zmienię w tej aktualizacji, no to stwierdziłem, że jakoś to dziwnie jest, mega dziwnie. Więc... Także możecie napisać, co myślicie o tym. E, możecie też napisać, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Może jakiś przed aktualizacją jakiś filmik. Poradnika może wam nie nagram, bo dlatego, że wygląda to tak, że na testowy serwer jest bardzo ciężko się dostać. A drugie to, że no już mniej więcej są jakieś materiały z tego, to więc wystarczy wejść, wpisać i już jest, tak? Także ja już tutaj nie mam zbytnio mniej więcej pomysłów co do tego, ale postarałbym się coś jeszcze nagrać. Jeżeli macie jakieś propozycje, możecie śmiało właśnie pisać, jakie tam, co tam właśnie w Drakensangu teraz porabiacie, co jest, co można robić. Ja aktualnie na razie nie mam pomysłu co do tego. Wiem, że na pewno jutro będę materię farmił. Może mi się to przyda, może ktoś będzie chciał pofarmić te okularki i polatać teku trochę przed aktualizacją. No nie ma co to zbytnio wymyślać. I pytanie takie, czy chcielibyście po prostu zobaczyć e, u mnie na kanale jakąś inną grę, na przykład, nie wiem, Minecrafta czy coś, jakąś seryjkę. Dosłownie miałaby to seria na takim celu, że raz na jakiś czas bym wstawił odcinek po prostu z danych efektów, co zrobiłem na tej mapie na przykład w Minecrafcie. E, chyba że macie jakieś inne gierki i polecacie w nie zagrać. Oczywiście były propozycje, były propozycje Neverwintera, e, Gullit Wars była seria, która nie za zbytnio się przyjęła na kanale, nie wiem, może nie lubicie tego albo nie chcieliście tego oglądać, więc no, no nie nagrywałem, każdy ma swoje gusta. Wiem, że Drakensang jest tu sporo widzów Drakensanga, więc głównie Drakensang content na kanale, ale może macie jakieś podobne fajne gierki, które chcieli już, chcielibyście zobaczyć po prostu w moim wykonaniu. Mm, a ten filmik na celu nie ma czegoś takiego, że wiem, są filmiki z międzyświatów każdy lata to i jest tego multum, ale chodzi mi o to, że pewnie gdzieś jest taki filmik, na bank jest, bo jest, ale nie ma go w moim wykonaniu. <laughs> Także Może wam się kiedyś przyda, obejrzycie to i zobaczycie, jak wyglądała gierka przed, a jak wygląda po. No, nowi gracze po prostu tego nie zauważą, że było coś takiego. Mam nadzieję, że te osoby, które spędziły mega dużo czasu na wyfarmieniu tych itemów, zrobieniu tego, to zobaczą, jak było, na przykład jak ja mam teraz czterdzieści tysięcy tego złota, no to naprawdę powiem wam, że no nie jest jakoś mega łatwo to szybko uzbierać. A po aktualizacji będziecie mogli sprzedać parę itemów i już będziecie już blisko tego, tak? Co do tego kupię sobie na pewno, dokupię sobie potionów, to na pewno na H P. Myślę, że kupić toniki przed aktualizacją jeszcze, bo później po aktualizacji będą drogie, a nie wiem, jak będzie z farmem itemów, tak? Bo może być osłabiony farm itemów, tak? Co te sześciany? Sześciany też teraz się opłaca otwierać, bo po aktualizacji ma być podobno zmniejszony drop kamieni z tego, więc nie wiem. Wiem, że też te kamienie, macie na przykład kamienie królewskie i sobie je ulepszacie. Tam macie specjalne te do ulepszania. Trzeba zrobić to przed aktualizacją, bo po aktualizacji będzie wymagany pył. I coś podobno z tym pyłem będzie mega przekitrane, także nie wiem. Ja zdążyłem przed aktualizacją, się spieszyłem i zrobiłem sobie po prostu tier dziesiąty łuku, bo byłem przekonany, znaczy nie oglądałem, nie interesowałem się tym, co będzie po prostu dodane, a jak dowiedziałem się, że Q siedemset nie będzie miało znaczenia i takie, mhm, to cała taka robota, bo teraz zbierałem ogólnie tą materię na rdzenie wzrostu, bo no po prostu nie miałem. I też mega czasu mi to zajęło, tych okularków trochę poszło, żeby nafarmić tej materii na rdzenie, także mi się wydaje, żeby ta robota nie poszła na marne, no nie wiem. Jak wy myślicie, jak to będzie, czy ja po prostu, jak wejdzie aktualizacja, czy mam po prostu biegać z tym setem, co ja teraz mam, czy coś tu trzeba wykombinować i zmienić? No, tier dziesiąty zrobiłem, mam nadzieję, że to pobiegam sobie ileś leveli z tym, tak? Nie, właśnie, mamy Mortisa, aż mi się przypomina te czasy, jak był czterdziesty piąty level, e, po prostu się farmiło M dwa trzy K, czyli no osoby nowe mogą nie wiedzieć, co to jest, czyli jak macie na Q sześć, nie, Q pięć, nie, Q sześć, no Q sześć. Jak macie na Q sześć po prostu mapę Hala Śmierci, to właśnie ta mapa była nazywana M dwa kiedyś. I na M dwa właśnie mieliście takie rycerze, co tu stoją i to były bossy porozstawiane właśnie na tej mapie. A trzy K dlatego, że ubijaliście trzy pierwsze bossy i za te trzy bossy mieliście trzy tysiące chyba, z tego co pamiętam, glifa. Dlatego to się tak nazywało, z tego co mi się pamięta i kojarzy, także też mega fajne czasy, nie wiem czy pamiętacie, wspominacie jakoś to. Mi się mega z Mortisem bardzo dużo kojarzy tamtych czasów.
Co prawda gierka się zmienia, nie wiem, jak, jak myślicie, czy to się zmienia na lepsze, czy na gorsze, bo jak ja patrzę tak po tym, to najpierw coś dodają, coś dobrego, fajnego jest, ale potem jakoś to zaczyna się powoli psuć. Nie wiem, nowi gracze może nie są bardzo rozeznani w tym, ale jak możecie, napiszcie mi, ktoś, kto gra sporo czasu w to, jaka wasza opinia jest na temat tego wszystkiego, co się teraz będzie działo, tak? Bo to każdy ma tą postać jakoś zrobione w miarę, a teraz nagle takie boom i trzeba wszystko zmieniać, tak? No wiadomo, że gra potrzebuje zmian na jakiś czas, żeby nie było nudno, tak? Ale coś kosztem czegoś takiego, gdzie postać automatycznie traci sens, to ja nie wiem. Wiecie może, czym po prostu zastąpił ten set, bo no ja mniej więcej nie mam pojęcia. No Mortis trochę się schodzi, ale tak te bossy nawet nie są jakoś mega, mega, mega ciężkie. Mm, okej. Okay. Itemków też w miarę spoko, fajnie leci. Dostajecie trzy sześciany, czy tam cztery. Jak macie Deluxa, oczywiście tych sześcianów trochę sypie. Chciałem ostatnio właśnie tego Deluxa sobie załatwić, kupić, ale ktoś powiedział na ostatnio w komentarzach, że nie ma sensu, dlatego że po aktualizacji będzie jakoś to dziwnie zrobione, także okej, lecimy na Herolda teraz, Q siedem. No i taki mniej więcej plan, odwiedzimy wszystkie sobie bossy Darkani przed aktualizacją i spróbuję je odwiedzić po aktualizacji, ale z tego co wiem, nie wiem jak ta postać będzie po prostu wyglądać po aktualizacji, więc wtedy to może na zwykłym pójdziemy, będziemy się śmieli. Będzie śmieszny odcinek z, z ubijania bossa na zwykłym, tak jak teraz biłem na Inf jeden, tak? Czy też będzie dużo... Wiem, że część na pewno osób była na tym test serwerze, to możecie się wypowiedzieć, jak to tam... Pewnie są jakieś osoby, co grają, wbijają ten level, bo widziałem kiedyś live'y ktoś robił i wbijał ten level, tam grał sobie. Także dlatego zasypany. I ciekawe też będzie, jak wejdzie na pewno ak- aktualizacja, o ile wejdzie za te kilka dni, bo także oni przesuwają, może co śmieszne może być w nowym roku. Jak o tyle dobrze pójdzie, jak oni przesuwają cały czas, to tak. Ale lepiej, żeby dodali to bezbłędnie, chociaż wiadomo, że poprawki będą, na pewno będą łaty robione. Tylko mnie zastanawia to tak, wejdzie aktualizacja i tak sobie myślę, czy to po prostu będą trzy dni takie, że nie będzie można dostać się na ten serwer, albo będą takie lagi, że nie będzie można grać. Ale to są tylko przypuszczenia, zobaczymy jak to wejdzie. Tutaj na oficjalny serwer.
Także no, ja tam zrobiłem co mogłem przed aktualizacją, nie wiem, jakoś teraz dopiero się dowiaduję trochę rzeczy, które powinienem zrobić, a na razie jeszcze ich nie zrobiłem. Mniej więcej, mniej więcej jak to nagrywam, no to postaram się jakoś jutro załatwić to wbić i pewnie jak wbiję, to tam ogarnę. Za złoto kupię te runy. Też podeślę wam, jak wyglądał mój craft tego łuku. Ile tych rdzeni poszło, masakra. To też to, tych okularków to trochę było tam wyfarmione. Zależy kto jakie tempo ma, ale najlepiej właśnie na tym kupięciu, jak ktoś siedzi trochę czasu, no to tam wyfarmi tego. Także też gra się zmieni, na pewno się zmieni. Chciałem ostatnio nagrywać poradniki jakieś, ale to jest bez sensu, dlatego że gra się zmienia o trzysta sześćdziesiąt stopni mniej więcej. Niektóre rzeczy na pewno zostaną, ale nie jestem pewien. Na pewno wiem, że wszystko się nie zmieni. Będzie dużo nowego. Może wtedy jak zacznę grać, to jakoś tych poradników trochę nagram, o ile sam załapię wszystko, bo to też tak trochę czasu będzie trzeba, żeby to załapać. A póki co to na razie nam zostaje czekać i myśleć, co tu robić w tym Drakensangu, bo na razie no nie wiem, czy jest jakiś sens, czy to sprzedawać na przykład te itemy, co teraz wyfarmię, no chociaż ile ja tam wyfarmię przez te dwa trzy dni, to, to nie ma znaczenia, czy ja to sprzedam, czy przetopię. Ale złoto tam zawsze się trochę przyda. No i mamy ostatniego bossa w międzyświecie, Meduzę. Oczywiście tak, byłem na tych bossach, mm, na tych wyższych modach, także też z tego co wiem, broń farmiłem na Q osiem. Q osiem na Sigimarze byłem na I M siedem. Bo tak stwierdziłem, że trzeba zrobić tę broń przed aktualizacją i naprawdę powiem wam, że nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłem, że ją ulepszyłem na tier dziesiąty, ale mi się wydaje, że będzie jakaś rekompensata za to, że ktoś miał tą broń na wyższy tier, a na przykład dana osoba na niższy, tak? To tiery mają zostać usunięte, ale statystyki tej broni podobnoż nie. Także zobaczymy to, jak to wyjdzie. Jestem mega ciekaw, jak ta gierka w ogóle będzie wyglądać po tej aktualizacji. Niby wszystko jest na testowym serwerze, ale tak naprawdę to się okazuje, jak to wejdzie na prawdziwy serwer. No i także co? Ja... Ode mnie to by było na tyle. Ja dziękuję... Dzięki doktor Strange za gierkę. I mam nadzieję, że <laughs> oglądasz to i tu jesteś. Ale ci podsyłałem ten, to możesz sobie luknąć. Dziena, dziena za pomoc. I... I co? Tyle by było ode mnie. Jeżeli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, suba. Trzymajcie się. Cześć, na razie.